Przeskakujemy i wskakujemy. Hop. Okej, podkładamy makaron. Poczekajcie, bo on dopływa do makaronu, super. Robimy duże okienko i płyniemy po zabawce. Duże okienko mama z przodu.
Dobra, poprawiamy.
Słuchaj, zrobimy wielkie okienko. I teraz płyń. Gazu. Gazu, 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 gazu. I proszę. Dawaj, dawaj, szczupaku. Super. I teraz robimy kulululu. Kręcimy się, tak żeby wpaść do wody. I płyniemy do mamy. Następny robi kulululu. Kulululu. Mama idzie tam do chłopaków. Kulululu, kulululu, kulululu. Nie ma, tylko pływa. Kładziemy się na macie pięknie i robimy kulululu, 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 kulululu. I płynie. Zobaczcie, my na razie chcemy jeszcze posiedzieć na mamie. Pokażemy, o co chodzi, może nam się uda. Z kolanka zaczniemy, dobra? Uklęknij na kolanka. Jak ty pięknie klęczysz na kolankach, brawo! Teraz robimy dasek. Dasek. Tak robimy dasek. Jak krasnoludki. Taki dasek do góry. I skaczemy do wody. Mam. Hop. Musimy poczekać. O, właśnie. I płyniemy do mamy. Super. Że pewnie. Płyniemy, robimy znowu nurka na sekundkę, dobrze? Gotów, start. I płynę dalej. I piękny nurek nam wyszedł. I znowu tutaj robimy swój kółka. Kółka, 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 brawo. Pięknie na kolanka. O, super. Robimy dasek. Rączki do góry. Tu jest dasek, taki dasek wysoki. I skaczemy do mamy. Bam. O, ale super. I płyniemy, płyniemy. Mama za daleko jest. Musi być trochę bliżej. Okej. I każdy próbuje sobie też sam. Chodź, pokażemy. Uklęknij na kolanka. Nie siadamy, klękamy na kolanka. Ale super. No brawo. Teraz robimy dasek. Taki dasek. I skaczemy do mamy. Bam. Hop. Poczekaj. I hop. Yeah! Dobra. Kululu. Drugą stroną. Kulululu, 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 kulululu. I tam płyń do mamy.
Teraz kręcimy się. Kółka rysuję. Kółka. Brzucho i kręci się. Zobaczcie, to jest trudna umiejętność koordynacji całego ciała. Bo już bez pomocy rąk. I płyniemy do mamy. Tu do mamy.
Maja.
Maja tam. Dobra. Chodź, chodź, chodź. O, i mam.
Była sobie żabka mała, terek pum pum pęc.
Pamiętajcie, żeby pozwolić chwilę popłynąć pod wodą. Płyniemy, dajemy tą swobodę. No płyń tam.
Możemy zmontować taki film, bo to są te same dzieci. 2 lata temu dziś.
No, płyń, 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 płyń. Dobrze.
Daszek na główkę.
I skaczemy, zapraszam na matę.
Tylko tatusia się przychylaj. Przychylaj się do
Dobrze. Ktoś chce skakać na siedząco, to też skacze parę skoków na siedząco. Jak ktoś chce skakać na główkę, skacze na główkę. Robimy dowolne skoki, tak żeby ich było dużo, żeby były zwariowane. Rąki do przodu i uwaga. O, ale poślizg. I samolot. I ląduje. Super. Sekundę albo na dwie. I potem znowu skaczę dalej jako delfinek. Ok, płyniemy jak delfinek do mamy, dobrze? Płyniemy do mamy jako delfinek. Zobacz. Skaczą delfiny, bam! I jest uśmiech. Bam! I gotów, start. I skaczę dalej. Bam! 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 I daje mama całuska. No to skaczą nasze delfiny. Bam, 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 bam. I gotów, start. Dobrze, i skaczę dalej. Dobrze. No pięknie było. Płyniemy sobie i zrobimy nurka, tak? Delikatnie podtrzymuję, płynę, płynę, jest gotów, start. I płynę dalej. Dzień dobry, i dopłynąłem. I reakcja była superowa.
Dawaj, tata pomaga. I bam! Pięknie. Super, jak daleko. Gdzie ty dopłynęłaś? Dobra robota. Dawaj, jaka dzielna. Idzie. A kuku. Ja tu jestem, no. A ty dawaj do taty. Jak? Idzie, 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 idzie. I skok na główkę. Tata woła. I obciach. I na główkę do wody. Jest piękny szczupak. Dawaj, pływaku. Jest pod wodę. Pięknie płynie, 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 płynie. Jest.